Możecie też zauważyć, że ten celownik w tym pojeździe jest niezwykle mały, ale nie dajcie się zwieść, bo grałem trochę tym i strasznie lubi dawać kalafiorki niekiedy. Jak to weszło? <laughs> Hej, witajcie, z tej strony Szyszka. W dzisiejszym materiale poruszymy temat szwedzkiego czołgu, a tak w zasadzie szwedzkiego niszczyciela czołgów. Jest to U D S zero trzy, ósmy poziom, który prowadzi do szwedzkiego S R V sto trzy B. I najpierw weźmiemy bitwę, a później sobie powiemy więcej na temat tego pojazdu. Rzuciło nas na mapę Pilzno w losowaniu na same ósemki, czyli git losowanie. No i to, co charakteryzuje ten czołg i ogólnie ósemkę, dziewiątkę, dziesiątkę w tej linii, to dwa tryby. Jeden tryb to jest tryb poruszania się, lecz drugi jest to tryb snajperski. No i jak sama nazwa mówi, w trybie mm, tym szybszym, szybciej się obracamy, szybciej jeździmy, jednak e, płacimy tym e, dłuższym ładowaniem i mniej celniejszym działem. I też mniejszą depresją, bo możecie zauważyć, że <laughs> ten czołg nie ma praktycznie opuszczenia działa. Jednak zaraz jak dojedziemy na swoją pozycję, włączymy tryb snajperski, przez co będziemy mniej mobilniejsi, ale za to będziemy mogli lepiej opuszczać działo, szybciej ładować i być bardziej skutecznym na polu bitwy. Jeżeli chodzi o działo, jest to jedno z najpotężniejszych dział na tym tierze. W trybie snajperskim ładuje coś koło ośmiu sekund. Na pociskach podstawowych trzysta dziewięćdziesiąt obrażeń, dwieście osiemdziesiąt osiem, tak chyba widzę, tak, dwieście osiemdziesiąt osiem penetracji, czyli także jest to przepotężna wartość. Tutaj daję myszkę na sam dół, żeby utrzymać taki efekt, żeby być dosyć wysoko. Możecie też zauważyć, że ten celownik w tym pojeździe jest niezwykle mały, ale nie dajcie się zwieść, bo grałem trochę tym i strasznie lubi dawać kalafiorki niekiedy. Jak to weszło? <laughs> Idealne powitanie odcinka. <laughs> Ojoj.
Ale to, co sprawia, że to działo jest jedno z najprzyjemniejszych na tych tierach oraz to, że jest jedno z najpotężniejszych, to szybkość pocisków. Zwróćcie uwagę, prawie tysiąc czterysta metrów na sekundę. Kosmos po prostu. Nie musicie mierzyć z duży, z poprawką, jeżeli celujecie na pojazd, który jedzie. Po prostu jak jakiś pojazd jedzie, to możecie na niego skierować i tak pocisk doleci bardzo szybko. Na pociskach goldowych też penetracja ogromna, trzysta trzydzieści, jeszcze prędkość sama tysiąc sześćset, kosmos. Hajeki też niekiedy się przydają, mimo małej penetracji pięćdziesiąt trzy, ale zadają czterysta osiemdziesiąt uszkodzeń i ta prędkość pocisku też nie jest już rewelacyjna. I tak najmocniejszym, najmocniejszą stroną tego pojazdu jest działo oraz kamuflaż, który jest bardzo dobry. Yy, czyli no, to co powinny się charakteryzować szwedzkie tedeki. Ten burak nie wiem co zrobił. Po prostu przyjechał, nie starał się ukrywać, tylko chciał za wszelką cenę dojechać do tej pozycji. L T T B K jeszcze dorwaliśmy pięknie. Może jeszcze raz nam się uda? Pięknie. Wcześniej to działo waliło kalafiorki, ale teraz to nie wiem co się stało. Tam jest jakiś medzik, jest to lorka. Przepięknie ją wytłuczemy. Ucieka teraz. No, no. O, na przykład teraz, no nie? Ale to też kwestia tego, że być może nie do końca skupiłem to działo. I widzicie, jak zmieniam w, ze snajperskiego na ten ruchliwy bardziej, to zmienia mi się sama postura pojazdu. O. Jeżeli chodzi o celność tego działa. Lorki nie udało nam się dorwać, niestety. Ale kto wie, może zaraz. Może tam będzie jeszcze skorpion snajpiący. Mam taką szczerą nadzieję. O pancerzu nie ma co mówić w tym pojeździe. Bo nie istnieje, nawet jeżeli y, skontujemy się mocno. Załaduję burzaki. Dam blinda. Ale to nie weszło. Tak czy siak. Mobilność jest bardzo dobra. Szczególnie do tyłu. Ten y, pojazd potrafi w bardzo szybkim czasie się wycofać.
I to sprawia, że U D E S jest jednym z przyjemniejszych e, drzewkowych pojazdów. Jego odpowiednikiem jest S T R V S jeden, który chyba z plusów ma lekko lepszy pancerz, ale nie znam na tyle dobrze pojazdu, więc e, ręki sobie nie utnę, że tak jest. A zatem bitwa się skończyła. Prawie trzy tysiące na liczniku i nic nie odbiliśmy, nie zrobiliśmy nic po asyście, no bo taktyka tym czołgiem jest bardzo prosta. Stać z tyłu, kampić i kolorek sam się wbije. Na tym polega gra tym czołgiem. Jesteśmy po środku stawki i też trochę na minus wyszliśmy. Ulepszeń polowych nie mam, jakby kogoś się interesowało, to ma pogląd na perki oraz na wyposażenie. Dosyłacz, żeby były wysokie uszkodzenia na minutę. Wentylka, bo nie wiedziałem, co tu jeszcze dać. Ewentualnie to może mi coś dać? Dobra, mam tego dużo. sto dziesięć, więc e, mogę popatrzeć. zero trzydzieści jeden, to by miał tam taki sam efekt, jakbym włożył wentylkę, tylko że wentylka mi jeszcze inne rzeczy poprawia. Turbo nie ma sensu dawać, bo i tak ten czołg jedzie, e, sami widzicie, siedemdziesiąt na godzinę, do tyłu pięćdziesiąt, także kosmos. Jak to dodam, to te wartości wynoszą siedemdziesiąt cztery i tak dalej. Ewentualnie można dać mm, coś do zasięgu widzenia, bo y, jest on dosyć słaby. Tam chyba widzę trzysta czterdzieści metrów. Zaraz sobie przeliczymy. dwadzieścia, trzydzieści pięć. Y, nie, trzysta pięćdziesiąt, ale to i tak jest mało. Mm, część się może zastanawiać, czemu... A, jeszcze do czasu celowania. Uuu, dwa siedemdziesiąt pięć. Może dwa i pół? Dobra, nie. E, weźmiemy e, wentylkę. Część się może zastanawiać, czemu nie biorę siatki maskującej, tylko cichy układ wydechowy. E, to dlatego, że siatka maskująca działa tak, że jeżeli stoimy, to musimy odczekać dziesięć sekund bez ruchu, żeby to się włączało, czy tam pięć, już nie pamiętam ile tam jest czasu, ale to się opłaca na takie czołgi, na niszczyciele czołgów z wieżą, takie jak Su sto trzydzieści P M, Borsig Waffentrager, Scorpion G. Jednak jeżeli macie taki czołg, który ma działo wmontowane w kadłub, nie ma wieży, no to będziecie się cały czas ruszali i ta siatka nie będzie wam działała zbyt dobrze, dlatego ten wybór co do cichego układu wydechowego tutaj.
Rzuciło nas na mapę Zatoka Małż. W losowa-, losowanie lekko trudniejsze, bo na dziewiątki. I dosyć mało T D-ków. trzy T D-ki na stronę z tego co widzę. Z czego nasza T trzydzieści i yy, Vipera to są pojazdy dosyć szturmowe, bym powiedział. Mamy L C K. No tutaj ciężki strzał był, nie ukrywam. Ciężko było coś takiego trafić. Ale może Indian... O, Indian idealnie się wychylił. Można go klepać na spokojnie. Może jeszcze Leopard się fajnie wychyli. Tylko też trzeba uważać na tego Ivena, bo może mnie w dobry sposób wykryć. Strzeliłem blinda, ale to nie miało prawa wyjść. E, tutaj bardzo często lubią jakieś czołgi stać. Zniszczę ten budynek, bo mi będzie zdecydowanie przeszkadzał. A nasz event, mam nadzieję, że zraszuje tego i, yy, wyprze tego Evena i da nam komfort tutaj strzelania. Żebyśmy się nie obawiali spota z jego strony. Tutaj Chieftain Proto może się wychy-, jak może, jak się wychyli, to być może oberwie fajną bułkę od nas. Ogólnie U D E S, e, zwany też, e, Sedesem, nie pytajcie mnie dlaczego, jest bardzo sytuacyjnym czołgiem. Nie będziecie nim zawsze robili, e, super wyników, mimo że znacie ten czołg na wylot, ponieważ to zależy od, e, drużyny przeciwnej, czy jak w tamtej bitwie będą się głupio wychylać i, e, będziemy mogli ich zasypać pociskami, czy po prostu będą się kitrać w tej bitwie jak w tej i grać bardzo spokojnie. Też trzeba wiedzieć, kiedy U D S-em trzeba zmienić pozycję, przeszarżować, a kiedy zostać i czekać na swoją zwierzynę. Jest jeden do jednego, różnica tylko osiemset H P. Już tysiąca, bo wyrwałem bułę od Chieftaina, ale on po prostu blinda strzelił, gratki dla niego. Mam nadzieję, że drugiego blinda nie dostanę.
Tutaj nie skupiłem do końca, a strzeliłem, bo wiedziałem, że będę miał mało czasu. Yy... Nie będzie drugiej dobrej okazji na to, ale to się opłacało zdecydowanie. Też strzelimy blinda w tego Udesa. Teraz. Na razie nic. Też od jutra, ja to nagrywam w niedzielę, od jutra ma wystartować linia frontu, więc jakiś materiał się pojawi z niej. I szczególnie yy, chciałbym nagrać materiał odnośnie tej nowej mapy, tej takiej pustynnej. Żebyście tam wiedzieli, jakie są tam fajne pozycje, z czym to się je po prostu. Dobra, cztery do jednego, trzeba się powoli zwijać. Nikt nie miał prawa mnie wykryć. Tutaj nie zdziwię się, jak mało zrobimy, bo nie oszukujmy się, to jest słaby wynik. osiemset, dziewięćset uszkodzeń na tych tierach, ale no mówię, w takich szybkich bitwach, gdzie yy, wrogowie szybko się ulewają, nie ma fajnej walki, to ten czołg będzie robił słabe wyniki, ale jeżeli będzie e, bitwa dłuższa, e, będą e, wyjeżdżać, nie zwracać uwagi na nas, to zrobimy bardzo fajny wynik. Dobra, jest to moment, byśmy przyszarżowali, szczególnie na tego Chieftaina. Ewentualnie pomożemy z tym K P Z-em. Tylko się cofnął. Mam nadzieję, że ponownie wychyli swój tył. A ja tego K P Z-a mocno się obawiam, szczególnie ze względu na jego potężne pociski odłamkowo-burzące. Dobrze, pojedziemy po tego Chieftaina Proto. Teraz tak, U D E S czy yy, K P Z? Myślę, że U D E S, później się zajmiemy K P Z-em.
Nie ma sensu używać tego trybu, ponieważ jak sami widzicie, mm, walka jest. Dobra, i tak zginę, ale chociaż oddam jeden strzał. No właśnie. I tak zrobiliśmy prawie tysiąc pięćset uszkodzeń. Bitwa szybka, piętnaście cztery. No a w takich bitwach wolnymi czołgami nawet będzie ciężko co robić. Ech, ciężko jakieś super wyniki robić w takich szybkich bitwach. Szczególnie mam takie problemy na E trójce czy na mausie. To jest największa bolączka tego wszystkiego. Także nie zrobiliśmy też super wielkiego wyniku, nawet jesteśmy chyba w top pięć najgorszych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, jesteśmy w top sześć. Jesteśmy e, dziewiąty. E, dziewiąty. <laughs> Dziewiąty, jeju. Nawet wysłowić nie umiem. A, jeszcze ostatnio dodali, e, jakby to powiedzieć, rangi, klasyfikację. E, jakby kogoś to interesowało, to e, moja klasyfikacja wygląda tak. Mam A S A dwa, mam sześć tysięcy dziewięćset dwadzieścia cztery mm, punkty, więc z jakieś czterysta i mógłbym awansować do A S A trzy. Też możecie zauważyć rekord uszkodzeń prawie osiem tysięcy na E trójce. No. Tutaj zaraz zrobiłem Kołbanowa, Pula, jakby kogoś to jeszcze interesowało. No i chyba już przejdziemy do ostatniej bitwy. Chciałem wyjść, żeby zobaczyć, ile mi brakuje do dziewiątki, ale... Ho, Dębina! Katastrofalne losowanie dla dziesiątki. Ale no cóż. Plan będzie wyglądał tak. Yy, a, jakby kogoś jeszcze interesowało, czemu muzyki nie ma, to dlatego, że yy, jak gram tak na osobno z WOTA poza yy, nagrywkami, to yy, włączam muzykę ze Spotify'a i ją słucham. A z tego względu, że ta muzyka z WOTA mi przeszkadzała, to ją po prostu wyłączyłem. Ale wracając, plan jest taki, żeby pojechać w tę pozycję przy tym domku, tylko proszę mnie nie popychać. Yy, a później przestawimy się ewentualnie na tory, jakby nasi przegrywali, no bo często się zdarza na tej mapie, że ta strona przegrywa. Nasza. A skoro mm, będą, będzie jechać dużo czołgów w tę stronę, to więcej korzyści dla nas. Bo my lubimy, jak jest dużo czołgów, szczególnie tych wychylonych na długo.
No i czekamy. Na razie S T R V sto trzy B i Patton też czekają. Problemem na tej mapie, z tego co widzę, jest to, że nie ma żadnego lighta, który by nam to wszystko wyświecił. Dlatego ja już się przygotuję na ewentualną porażkę na linii zero. Szczególnie mm, mam na myśli połamać te drzewka i, i tak dalej. Ewentualnie tutaj można by się początkowo ustawić, a później spierniczyć do pozycji dla T trzydzieści. Chociaż tam, gdzie stoi T trzydzieści, mm, jest lepiej, bo wyżej. A zatem cofniemy się do niej. I ustawimy się tutaj. Akurat nie są w zasięgu, nie mogą nas wykryć, ponieważ y, nie są w tym białym okręgu, czyli w maksymalnym mm, zasięgu widzenia. I można by tu postrzelać. Na razie będziemy ładowali w pixel shoty. O! To chyba w ziemię weszło. Tak mi się wydaje. Ale no cóż, będziemy czekali e, dalej na tego M X A trzydzieści, który jest już czołgiem kolekcjonerskim. Tutaj będziemy się cofać. Po garnku nie weszło. Na takie pixel shoty tym pojazdem mogę sobie pozwolić, jak zresztą w innych szwedzkich niszczycielach czołgów. Tylko niepokoi mnie jeszcze ta prawa strona, ten A M X trzydzieści T V P. No a nasze M sto trzy mocno obrywa. Jeszcze tam jak pancer jest. Nieciekawie, nieciekawie. Ale nasi jeszcze jako tako miasto trzymają. U, A M X trzydzieści już tutaj przywędrował. Aj, nie weszło. Giesor tutaj ładnie się ustawił, mam nadzieję, że... Aj, bad timing. Niestety. No i widzicie, genialny kamuflaż tego pojazdu. Nawet jeżeli A M X trzydzieści się tutaj ustawił, to nie, nie wykrył. I to jest mocno zaleta T D ków tych.
Progetto zostało wykryte, zaraz zapewne my też będziemy wykryci. O, i w takich sytuacjach U D E S się sprawdza najlepiej, gdzie rywale są wystawieni długo na ostrzał. Dziwne, że to nie weszło. O nie, A F Ace. I uciekamy. Bo nas wykryje stąd jak nic. Tutaj jest fajna pozycja, która mi się podoba. Mam nadzieję, że z tym A F Ace'em szybko się rozprawiał. Wejdzie to? Nie weszło. No, trudny strzał to był dosyć. No, wychyl się tym S T R V-em jeszcze. Mam nadzieję, że mnie nie wykrył. Dobra, elegancko. I mamy obronę Jasnej Góry. Obrona Częstochowy. Nie ma sensu na tego A F Ace'a wyjeżdżać, ponieważ jakbym na tego A F Ace'a wyjechał, to mógłbym mieć bułę od... dostać bułę od Jak Pancera, a tego byśmy nie chcieli na pewno. Zatem jedyne, co nam zostało, to czekać. Czas teraz odgrywa istotną rolę. No chyba że nasze bizonty coś w mieście podziałają. Ale no, ja bym nie ryzykował tak czy siak. No więc na razie remis osiem do ośmiu. E, coś strzela do naszego Progetto sześćdziesiąt pięć. I czekamy osiem i pół mniej więcej minuty do końca. A, ja w ogóle jestem w tym trybie <laughs> ruchu. Tak się zdziwiłem, czemu nie mogę tego opuścić. Działa. Jak pancer strzelił, co mnie zaskoczyło, bo nie wiem skąd.
I ktoś na skończenie. O nie. O. <laughs> No i się pożegnaliśmy. One shotem od jak pancera. Ja myślałem, że jak strzelę w tego A M X-a trzydzieści, yy, to tak samo yy, strzelając z tego E siedem pięć T S nie będę wykryty, ale teraz widzę, że ten A M X trzydzieści stał e, dalej od tego E siedem pięć T S. No i to spowodowało, że mnie wykrył. Raczej ta bitwa niestety będzie bitwą przegraną. Jedno wie, jedno na pewno wiem, że nic więcej to my tutaj nie zrobimy. Zatem to będzie przegrana. Ewentualnie poczekamy na wyniki końcowe. No i możecie się z WOTA spodziewać materiałów na temat linii frontu, y, oraz na temat S T R V sto trzy myślnik zero, ponieważ mogę go w sumie teraz badać, ale wolę poczekać mm, na bazowe doświadczenie, y, bo tego mm, wolnego nie chcę marnować. Ja oszczędzam na takie aspekty jak działo, albo po prostu gąsienicę. Albo silnik, to już się zobaczy. Jeżeli chodzi tutaj, to widzę, że tylko penetracja się poprawia. O dziesięć, tak? Nie. Na podstawowych aż o dwadzieścia. Ogólnie o dwadzieścia to się poprawia. Na S T R V sto trzy B? O! Yy, już przyszły wyniki z bitwy. A, a na S T R V sto trzy B mamy to samo działo co na dziewiątym tierze. Tak jak się spodziewałem, porażka. Jak pancer zagrał mega ostrożnie i te buły w tego Pattona we mnie fajnie mu siadły. No i w każdy pojazd oddaliśmy po jednym strzale, przez co zrobiliśmy dwa tysiące uszkodzeń. A M X trzydzieści zniszczyliśmy, czyli dziewiąty tier, czterysta po asyście i byliśmy trzeci, trzecim najskuteczniejszym czołgiem w tej bitwie. Jak pancer w ogóle! Prawie siedem koła. No, gratki. Żeby jak pancerem zrobić takie wyniki to na Dębinie to wow, ja jestem w szoku. No więc U D zero trzy. Jest to jeden z przyjemniejszych czołgów drzewkowych na tym poziomie. Bardzo dobre działo, bardzo dobry kamuflaż, fantastyczna mobilność. Tylko no z pancerzem krucho, ale kto patrzy na pancerz, jeżeli chcemy snajpić, tak?
Jest to czołg dla snajperów, dla tych, którzy są cierpliwi, lubią kampić. Ja wolę bardziej grę agresywną, ale po prostu mm, wbijam sobie S T R V sto trzy B dla wyzwania. Także, no, co mogę powiedzieć więcej. To był kanał Szyszka. Życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć!